No więc WIG, ten nasz narodowy termometr finansowej gorączki, w tygodniu od trzynastego do siedemnastego października zaliczył minus zero przecinek czterdzieści dwa procent, kończąc tydzień na poziomie sto siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt cztery przecinek siedemdziesiąt siedem punktów. WIG dwadzieścia też się obraził na życie i zjechał o pół procenta do dwóch tysięcy ośmiuset siedemdziesięciu dwóch punktów. Średniaki z M W I G czterdzieści zrobiły tylko delikatne zero przecinek jedenaście procent, a maluchy z WIG osiemdziesiąt spadły o zero przecinek trzydzieści dwa procent. Czyli generalnie wszyscy spadli, tylko każdy udaje, że to strategiczny odpoczynek przed kolejną falą wzrostu, która oczywiście nadejdzie zaraz po tym, jak przestaniemy udawać, że wiemy, co robimy. Obrót łącznie miliard sześćset siedemdziesiąt dziewięć milionów złotych. Wolumen trzydzieści pięć i pół miliona sztuk, transakcji było prawie dwieście tysięcy. Ale mimo tego ruchu na rynku było zimniej niż w kopalni J S W po podwyżce rachunków za prąd. Z dwustu pięćdziesięciu dziewięciu spółek aż sto osiemdziesiąt osiem poleciało w dół, sto dwadzieścia dwa cudem rosły, a czterdzieści dziewięć nawet nie drgnęło, czyli klasyka G P W. Połowa się topi, reszta udaje, że umie pływać. Ale dobra, kto tu tańczył, a kto zarył dziobem o parkiet. Na podium wzrostów weszło Coal Energy, które odbiło o dziesięć przecinek sześćdziesiąt cztery procent po wcześniejszych spadkach, czyli klasyka technicznego odbicia. Tłumaczenie dla naiwnych, że spółka nie wie, czemu rośnie, ale fajnie, że rośnie. Milkiland dorzucił siedem przecinek osiemnaście procent bez żadnego powodu, bo czemu nie? A I M Company zyskało sześć przecinek trzydzieści sześć procent na spekulacyjnym wolumenie, czyli jak ktoś przypadkiem kliknął kup zamiast usuń z obserwowanych. Dalej trzysta odbiło o pięć przecinek czterdzieści osiem procent po tym, jak dzień wcześniej dostało w ryj raportem od Ningi Research, który oskarżył spółkę o kreatywną księgowość grubszą niż filtr z Instagrama. W piątek inwestorzy stwierdzili jednak, że no może przesadziliśmy i zaczęli odkupywać akcje, żeby wyglądało, jakby kontrolowali sytuację. Z innych cudaków Agroton plus cztery przecinek dwadzieścia sześć procent, nie wiadomo czemu, może pogoda dopisała, Develia plus trzy przecinek osiemdziesiąt cztery procent dzięki dobremu sentymentowi w deweloperce, M L P Group i Columbus Energy rosły, bo miały niski wolumen i dużo szczęścia. A Diag Prof wjechał na podium z dwoma przecinkami siedemdziesiąt osiem na plusie przy dwudziestu jeden milionach obrotu, mimo że nikt nie wie, czym ta spółka się zajmuje. No i oczywiście J S W, nasza węglowa sinusoida, po wcześniejszym zjeździe o prawie dziewięć procent odbiła trzy przecinek pięćdziesiąt pięć procent, żeby przypomnieć wszystkim, że górnictwo to nie inwestycja, to sport ekstremalny. A teraz krwawa strona mocy, top spadki. Na czele żałobnego pochodu Ełko z wynikiem minus pięć przecinek piętnaście procent bez powodu, czyli klasyka. Dom Development oddał cztery przecinek sześćdziesiąt trzy procent po realizacji zysków. To przecież w Polsce każda dobra pasa musi się skończyć depresją. Komputronik spadł cztery przecinek pięćdziesiąt dziewięć procent, fundamenty słabe jak Wi-Fi w lesie, energetyka dostała w łeb, Enea trzy przecinek dziewięćdziesiąt dwa, C E Z trzy przecinek dziewięćdziesiąt jeden, Rywu trzy przecinek siedemdziesiąt, Voxel trzy przecinek czterdzieści dziewięć, Protektor trzy przecinek dwadzieścia dziewięć po zawiadomieniu o zmianie udziałów, Onde trzy przecinek dwanaście, Cognor trzy przecinek zero sześć. Cała dziesiątka jak po grupowej sesji terapeutycznej dla spółek z problemami z tożsamością rynkową. Partnerem tego odcinka jest X T B, miejsce, gdzie handlujesz bez prowizji do stu tysięcy euro obrotu miesięcznie. A jeśli przy rejestracji piszesz kod SOWKA, dostaniesz darmowy kurs dla początkujących. Prosto, konkretnie, bez kombinacji, tak jak lubi to Sówka. A teraz przenieśmy się do piekła sektorów, czyli heatmapa G P W. Energetyka zjechała o prawie dwa procent, P G E minus pięć przecinek pięćdziesiąt trzy, Enea minus trzy przecinek dziewięćdziesiąt dwa, Tauron nie lepiej. Brak pozytywnych katalizatorów, czyli po prostu nikt nie chce kupować firm, które walczą z polityką, kosztami i rzeczywistością. Górnictwo w dół o jeden przecinek pięćdziesiąt sześć procent, J S W poleciało o osiem przecinek sześć procent, K G H M o trzy przecinek dwanaście procent, ale potem J S W spróbowało odbić jak pijany po krawężniku, kończąc tydzień delikatnie na plusie.
Banki też marudne. Minus zero przecinek osiemdziesiąt dziewięć procent. P K O B P jeden przecinek dwadzieścia pięć, P K O zero przecinek dziewięćdziesiąt cztery, Alior jeden przecinek dwadzieścia cztery, mBank jeden przecinek sześćdziesiąt osiem. Mimo obniżki stóp inwestorzy płaczą, bo marże odsetkowe topnieją szybciej niż zaufanie do inflacyjnych prognoz Glapińskiego. Na szczęście były też promyki nadziei. Budowlanka plus jeden przecinek zero trzy procent, Budimex plus dwa przecinek pięćdziesiąt jeden, Mirbu też zadowolony, infrastruktura znowu modna, odzieżówka plus jeden przecinek dziewięćdziesiąt procent dzięki odbiciu C C C i L P P, a gaming plus jeden przecinek czterdzieści jeden, bo C D Projekt miał sto milionów obrotu i znowu ktoś lotuje, że będzie nowa gra. Informatyka była neutralna, minus zero przecinek zero siedem, czyli nic się nie dzieje, a wszyscy i tak kupują Asseco, to brzmi mądrze. Podsumowując, G P W w tym tygodniu wyglądała jak student po trzech nocach z makroekonomią. Niby coś robi, ale w środku panika. Jedni odbijają, drudzy topią się w błocie, a inwestorzy udają, że to zdrowa korekta. W rzeczywistości był to tydzień, w którym połowa rynku straciła nadzieję, druga połowa rozum, a całość balansowała między desperacją a autoironią. Czyli klasyczny październik na G P W. No to lecimy dalej, czyli dywidendowe konsy, buybacki i dramaty korporacyjne. Odcinek, w którym G P W pokazuje, że nawet jak nie zarabia, to przynajmniej udaje, że coś wypłaca. W tym tygodniu było wszystko. Pieniądze, buybacki, obligacje, awantury i raporty, po których inwestorzy łykali melisę jak szoty po sesji. Zacznijmy od dywidend, czyli ulubionego sportu Polaków. Patrzenia, jak pieniądze wracają na konto, a potem znikają na zakupy w Lidl w dyskoncie premium. P Z U szarpnęło się na cztery złote czterdzieści siedem groszy za akcję. To nie dywidenda, to prawie socjal inwestorski. Dzień dywidendy był dwudziestego piątego września, ale wypłata przyszła szesnastego października, więc kto trzymał papiery, ten mógł udawać, że żyje z dywidend. Potem Atrem, mała, ale ambitna spółka, wypłaciła trzecią ratę dywidendy za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Trzecią to najwyraźniej lubią w ratach, jak kredyt na lodówkę. Bank handlowy już szykuje się na swoją wypłatę. Dzień ustalenia prawa do dywidendy trzy złote czterdzieści cztery grosze za akcję ustalono na dwudziestego pierwszego października, co daje stopę dywidendy ponad trzy przecinek dwadzieścia dwa procent. Niby niewiele, ale jak na bank, który ostatnio wygląda, jakby marże miał pisane kredką świecową, całkiem okej. No i buybacki, czyli święty rytuał spółek. Kupujemy swoje akcje, żebyście myśleli, że wszystko jest dobrze. cztery mas w tygodniu od trzynastego do siedemnastego października odkupiło czternaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt siedem akcji, czyli zawrotne zero przecinek zero sześć jeden procent kapitału, czyli tyle co nic. Ale można się pochwalić w raporcie. R H A S I też skupował swoje papiery, ale jak zwykle zero konkretów, tylko raport pięćdziesiąt przez dwa tysiące dwadzieścia pięć, bo brzmi poważnie. A skoro o emisjach mowa, Alior Bank, tak ten mamy to w D N A, ogłosił, że trzydziestego października wyemituje obligacje. Bo po co robić zyski, skoro można się zadłużyć jak reszta narodu? Protektor S A też pojawił się na radarze, ale raczej w roli dramatycznej niż inwestycyjnej. Jeden z akcjonariuszy postanowił zmienić udział w głosach, więc rynek zareagował spadkiem o trzy przecinek dwadzieścia dziewięć procent. Zaufanie inwestorów do takich newsów jest jak do hot dogów z Orlenu. Niby wiesz co jesz, ale zawsze z lekkim niepokojem. Dalej L Q S A podpisało list intencyjny z partnerem z Ukrainy dotyczący współpracy w technologiach obronnych. Brzmi jak początek filmu o startupie, który zaraz przejmie Elon Musk. A P G E S A klepnęło umowę sprzedaży akcji w spółce P G E P A K Energia Jądrowa, czyli niby energetyka, ale bardziej jądrowa, w sensie, że zaraz wszystko wybuchnie. W świecie korporacyjnych foteli też się działo. J S W od pierwszego października ma nowego wiceprezesa Bogusława Oleksego. Ciekawe, jak długo wytrzyma, bo w J S W rotacja w zarządzie jest większa niż w kebabie na dworcu, a G P W zorganizowała pierwsze posiedzenie nowego sądu giełdowego. Brzmi poważnie, ale nie łudźmy się, nikt nie będzie sądził inwestorów za głupie decyzje, bo wtedy trzeba by zamknąć pół kraju. No i creme de la creme, afera Trecento contro Ningi Research. szesnastego października światło dzienne ujrzał raport, który oskarżył C C C o Agresywne praktyki księgowe i zawyżanie wyników przez transakcje z M K R I. Kurs zjechał jak po maśle. Minus piętnaście procent w trakcie dnia, choć ostatecznie skończyło się na minus pięć przecinek siedem. W piątek odbicie o pięć przecinek czterdzieści osiem, bo inwestorzy uznali, że skoro spółka kategorycznie zaprzeczyła, to na pewno ma rację. C C C tłumaczyło, że do połowy października zarobiło dziewięćdziesiąt jeden milionów złotych marży brutto na sprzedaży hurtowej do M K R I, a średnia marża trzydzieści trzy procent to standard jak u innych partnerów. Czyli klasyka. Nic się nie stało. Po prostu sprzedajemy sami sobie i udajemy, że to zysk. Spółka zapowiedziała też kroki prawne przeciw Ningi, czyli pewnie wyśle im buty z nowej kolekcji Pozew Edition. A żeby nie było, że tylko dramaty, mieliśmy też trochę porządku w papierach, P P S A, umorzenie postępowania w sprawie uchwał z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Czyli prawnicy wracają do domów, a inwestorzy mogą odetchnąć. W skrócie, ten tydzień na G P W to był korporacyjny kabaret. Z jednej strony P Z U rozdaje kasę jak święty Mikołaj z działu finansów, a z drugiej C C C toczy wojny medialne z analitykami z internetu. Banki emitują obligacje, bo czemu by nie, spółki kupują po promil własnych akcji, żeby wyglądało na to, że wierzą w przyszłość, a nowe wiceprezesy pojawiają się szybciej niż wyniki kwartalne. Dobra, gruchaczu, czas na makroekonomiczny rollercoaster, czyli stopy w dół, inflacja w miejscu, a złoty udaje, że nic się nie dzieje. To ten moment, w którym polska gospodarka wygląda jak ty po trzech Red Bullach i jednym kredycie hipotecznym, serce wali, inflacja si, a Rada Polityki Pieniężnej bawi się suwakiem od stóp procentowych jak D J na weselu. Na początek R P P. ósmego października nasi monetarni czarodzieje postanowili zrobić prezent kredyciarzom i obniżyli wszystkie stopy o dwadzieścia pięć punktów bazowych, czyli dokładnie tyle, żeby nikt tego nie poczuł, ale żeby mogli się pochwalić na konferencji. Stopa referencyjna spadła do czterech przecinek pięćdziesięciu procent, lombardowa do pięciu procent, depozytowa do czterech procent, a redyskontowa i dyskontowa odpowiednio do czterech i pół z hakiem. To już czwarta obniżka w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, więc łączny spadek to jeden i ćwierć punktu procentowego. R P P tłumaczy, że perspektywy inflacji się poprawiają, czyli mówiąc po ludzku, nic nie wiemy, ale dobrze brzmi. A inflacja we wrześniu dwa przecinek dziewięć procent rok do roku, czyli wreszcie coś, co można nazwać stabilizacją, a nie pożarem w sklepie spożywczym. W porównaniu miesiąc do miesiąca zero przecinek zero. Tak, inflacja w końcu zatrzymała się jak kierowca przed fotoradarem. Towary poszły w górę o jeden przecinek dziewięć procent, usługi o pięć przecinek osiem procent, ale ogólny wynik GUS-u mówi, nic się nie dzieje, proszę się rozejść. Inflacja bazowa to trzy przecinek jeden, trzy przecinek dwa procent, więc dalej więcej niż marże w bankach po decyzji R P P, ale przynajmniej bez paniki. Strukturalnie żywność plus cztery przecinek dwa procent, energia plus cztery przecinek jeden procent, edukacja plus sześć przecinek osiem procent, czyli drożej uczyć się niż jeść, a transport spadł o prawie cztery procent. Sprzęt telekomunikacyjny minus dziewiętnaście procent rok do roku, czyli telefony tanieją szybciej niż cierpliwość inwestorów. Złoty, jak stary weteran rynku, stoi dumnie, choć wszystko wokół płonie. Mimo cięcia stóp E U R P L N kręcił się między cztery dwadzieścia pięć a cztery dwadzieścia sześć, a U S D P L N między trzy sześćdziesiąt trzy a trzy sześćdziesiąt osiem. W całym tygodniu złoty zyskał symbolicznie minus jeden przecinek jeden procent wobec dolara i minus zero przecinek dwa procent wobec euro, czyli generalnie stabilnie. Jakby powiedział Glapiński, złoty jest silny, bo jest polski. Frank i funt nawet nie drgnęły. Szwajcarski frank około cztery pięćdziesiąt osiem, funt niezmiennie cztery osiemdziesiąt dziewięć. Na rynku obligacji też cisza, brak danych o rentownościach dziesięciolatek, ale spokojnie, inwestorzy i tak wiedzą, że przy czterech i pół procent stopy referencyjnej te papiery mają więcej dramatyzmu niż realnego zysku. A surowce miedź dalej droższa niż cierpliwość polskiego inwestora powyżej dziesięć tysięcy sześciuset dolarów za tonę, wspierając kurs K G H M, który wciąż żyje złudzeniem, że świat dalej potrzebuje kabli. Srebro poszło w górę o jeden przecinek trzy procent w pierwszym tygodniu października, a węgiel i ropa, cóż, nikt nie wie, bo dane się zgubiły po drodze do ministerstwa. Ale to w sumie nieważne. Jak nie ma danych, to nie ma problemu. Klasyczna polska szkoła makroekonomii. Na globalnym tle też się działo. Fed B Beige Book piętnastego października pokazał, że gospodarka U S A dalej trzyma się jak emeryt z lokatą. Niby żyje, ale już nie biega. M F W zaktualizował swoje prognozy światowej gospodarki zapewne po raz pięćdziesiąty w tym roku i dalej udaje, że ma pojęcie, co się wydarzy w dwa tysiące dwudziestym szóstym. W strefie euro produkcja przemysłowa za sierpień wyglądała jak pogoda w listopadzie. Szara, zimna i do zapomnienia. I tak oto mamy ekonomiczny krajobraz Polski w połowie października. Inflacja, która się zatrzymała jak pies przy lodziarni, stopy procentowe, które zjeżdżają w dół jak sanki po lodowcu i złoty, który stoi na straży, choć świat wali się wokół. Inwestorzy czytają komunikaty N B P i udają, że rozumieją, co znaczy dostosowanie poziomu stóp do poprawy perspektyw inflacyjnych. W rzeczywistości oznacza to tylko tyle, że R P P znowu próbuje wywróżyć coś z fusów po kawie. Jednym słowem, polska gospodarka wygląda spokojnie, aż za bardzo. Jakby wszyscy wzięli urlop od kryzysu, ale zapomnieli, że rachunki przyjdą w listopadzie. No to gruch, gruch, co dalej, czyli sówkowa lista obserwacyjna i nadchodzące raporty. Innymi słowy, kto w przyszłym tygodniu odpali fajerwerki, kto wyleci w kosmos, a kto z hukiem wpadnie w szambo i będzie tłumaczył, że to strategia długoterminowa. Na pierwszy ogień Quercus E F I P, które dwudziestego października otworzy sezon raportów za trzeci kwartał. Czyli wreszcie coś się zacznie dziać, bo ten tydzień był suchy jak portfel po zakupie akcji J S W. Po Quercusie kolejni w kolejce do spowiedzi finansowej. EcoExport dwudziestego pierwszego października, raport roczny, Grupa Kęty dwudziesty drugi, Orange Polska również dwudziesty drugi, Asseco S E dwudziesty trzeci i Bank Millennium dwudziesty czwarty. Będzie więc pełna giełdowa telenowela od kabli i aluminium, przez telekomy aż po banki, które znowu będą tłumaczyć, że spadek marż to nie ich wina, tylko otoczenia rynkowego. A teraz najciekawsze, sówkowa lista obserwacyjna, czyli kto może dać popalić. Na podium bez zaskoczeń trzysta, czyli spółka, która ostatnio przeszła z House of Shoes do House of Drama. Po aferze z Ningi Research rynek czeka, czy spółka się oczyści, czy może wyciągnie z szafy kolejne trupy z M K R I. Inwestorzy obserwują każde oświadczenie, każdą przecinkową zmianę w raporcie, jakby to była Ewangelia Świętego długiego terminu. Jeśli trzysta cokolwiek spartoli, kurs znowu się zawinie jak sznurówki w magazynie. Dalej K G H M. Nowa rekomendacja od Membanku na kupuj z ceną docelową dwieście dwadzieścia złotych, czyli plus siedemnaście procent potencjału. Brzmi dobrze, dopóki ktoś nie przypomni, że kurs miedzi to emocjonalny rollercoaster i że wystarczy jedno kaszlnięcie w Chinach, żeby cały surowcowy entuzjazm się rozpadł, ale póki co K G H M może błyszczeć jak złota ruda w miedziowym błocie. Na trzecim miejscu J G S W, czyli górniczy Chuck Norris. Dostaje po głowie i dalej stoi. Po spadkach o osiem przecinek sześć procent czternastego października, a potem odbiciu o trzy przecinek pięćdziesiąt pięć procent. Wszyscy patrzą, czy ta spółka znowu nie wpadnie pod wózek z węglem. Zmienność jak w emocjonalnym związku, codziennie inaczej, a na końcu i tak boli. Czwarte miejsce dla P G E, które podpisało umowę na sprzedaż akcji P G E P A K Energia Jądrowa S A. To ten moment, w którym energetyka bawi się w atom, a inwestorzy modlą się, żeby to nie skończyło się jak Czarnobyl dwa zero. Branża energetyczna wciąż w depresji, minus prawie dwa procent tydzień, ale może atom w końcu da im jakieś światło w tunelu, by nie to radioaktywne. Na koniec klasyk Orlen. Prezes Ireneusz Fąfara kupił ostatnio akcję spółki, co zawsze brzmi jak sygnał, wierzcie we mnie, ale rynek pamięta, że prezes to nie wróżka i często kupuje, zanim spółka wpadnie w turbulencję, a inwestorzy nadal wpatrują się w rekordową dywidendę sześć złotych na akcję, jak w święty Graal cash flow. Problem w tym, że po każdej rekordowej dywidendzie Orlen ma tendencję do rekordowych korekt. Z makrostrony też będzie co obserwować. Kolejne posiedzenie R P P dopiero w listopadzie, ale do tego czasu rynek będzie analizował każde słowo członków rady, jakby od tego zależał kurs WIG-u. Inflacja za październik, wstępny odczyt czternastego listopada, ma według konsensusu lekko spaść do dwa przecinek siedem procent, więc już szykujcie memy o pokonaniu inflacji, bo GUS znowu ogłosi sukces narodowy. Czyli podsumowując, nadchodzący tydzień to jak otwieranie lodówki po weekendzie. Może pachnieć sukcesem, Ale może też wybuchnąć. Spółki wchodzą w sezon raport. Sektor energetyczny dalej leży na oddziale intensywnej terapii. Banki kombinują, jak zarobić przy niższych stopach, a C C szykuje się na publiczne pranie butów i wizerunku. G P W stoi więc przed klasycznym pytaniem. Czy to już odbicie, czy dopiero rozbieg przed kolejnym upadkiem? A SOWKA siedzi na gałęzi, popija kawkę i patrzy na to z uśmiechem, bo jedno jest pewne. Emocji nie zabraknie, a inwestorzy znowu będą mówić, to tylko korekta i tak w kółko, aż zabraknie Red Bulli i cierpliwości. Jedna sprawa, nie jestem doradcą inwestycyjnym, nie mam licencji, certyfikatów, ani magicznej kulki. Także wszystkie inwestycje robisz na własną odpowiedzialność, a materiał to wnioski sówki.